Dzięki środkom unijnym pozyskanym przez miasto Ostróda wybudowano dwie ścieżki rowerowe we współpracy z powiatem ostródzkim o długości ponad 3 km. Jazda na rowerze pozwala obniżyć emisję gazów cieplarnianych, dbać o zdrowie oraz łączy ludzi towarzysko. Ostróda to wręcz idealne miasto dla rowerzystów. Według badań podróże w warunkach do 5 km najszybciej jest pokonywać właśnie na rowerze. Ostróda ma jeden z najnowocześniejszych taborów komunikacji miejskiej w Polsce. Miasto zakupiło nowoczesne autobusy. Nowe są klimatyzowane oraz dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Spełniają wymagania najwyższych obowiązujących norm emisji spalin. Dzięki 12 nowoczesnym pojazdom mieszkańcy mogą podróżować w komfortowych warunkach. W całej Ostródzie wymieniono stare wiaty przystankowe. Nowe łączą nowoczesny wygląd z funkcjonalnością. Poza ochroną przed warunkami atmosferycznymi stanowią również bazę do dalszej rozbudowy o nowe elementy. Wyświetlacze elektroniczne, panele fotowoltaiczne, elementy żywej zieleni, stojaki rowerowe, oświetlenie czy monitoring.
Podsumowując, nasz projekt odniósł duży sukces, a mianowicie nowe autobusy, nowe przejścia dla pieszych, bardzo bezpieczne, nowe ścieżki rowerowe. To właśnie jest efekt naszego projektu, za który oczywiście dziękuję moim pracownikom, a także samorządom, które brały w tym udział. Mówimy o powiecie i gminie Ostróda, a także miasto Ostróda, ale przede wszystkim jesteśmy wzorem dla innych samorządów, które podglądają nas z boku, jak może wyglądać wykorzystanie środków unijnych.
Projekt Zrównoważony Transport Miejski w Ostródzie został zrealizowany dzięki wsparciu Unii Europejskiej w ramach środków z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata 2014-2020.